Witam Państwa serdecznie w najstarszej księgarni w Krakowie, w najstarszej księgarni w Europie, liczącej sobie czterysta cztery lata. I w tym nobliwym miejscu, w tak nobliwym czasie przed świętami, mamy również fantastycznego, nobliwego gościa, ojca Eligiusza Dymowskiego, którego witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór Państwu. Jeżeli mówisz kocham, czy to już wszystko? Nie wystarczy podzielić serce na dni i noce. Trzeba jeszcze inaczej. Przytulić, ukołysać i zasnąć w objęciach. Tylko że to musisz rozłożyć na wieczność.
Ale parę słów o naszym dzisiejszym gościu. Pochodzi z małej miejscowości Sanniki. Franciszkanin, jak widać. Wykładowca teologii pastoralnej, poeta, krytyk literacki. Studiował w Instytucie Teologicznym Księży Misjonarzy w Krakowie i w Uniwersytecie Laterańskim w Rzymie. Doktoryzował się w Papieskiej Akademii Teologicznej również w Krakowie. Przez sześć lat rektor Wyższego Seminarium Duchownego również w Krakowie. Członek wielu stowarzyszeń kulturalnych, autor dwunastu tomików wierszy. Jednym z najpiękniejszych aforyzmów autorstwa naszego gościa jest tekst: w życiu nic tak nie zaskakuje nas jak prawda o sobie.
Kobieta z obrazu Renoira. Nie musisz zdejmować kapelusza. Namaluję cię właśnie taką. Tylko dołożę uśmiech, aby nikt nie poznał, że w sercu urodziłaś cierpienie, które wystarczy na kilka nocy, zanim zaśniesz na pewno. Ale wierzę, że na przykład ktoś zechce i powie, słuchaj, wezmę sobie tę książkę i poczytam. To będzie cud. Spór z Afrodytą. Nie mów, że nie kochałem. Wiem. Nie odnajdziesz we mnie innej miłości. Podarowałem ją Bogu. Teraz pewnie będą mu zarzucać, że okradł człowieka.
Kochasz człowieka w sobie i poprzez siebie, czy ludzi w ogóle?
Ja kocham ludzi w ogóle. Tak jak powiedziałem, bardzo to jest trudna miłość. Każdy z nas chyba, jak tutaj jest, wie, że bardzo trudno jest kochać drugiego człowieka. Z pełnym zaufaniem, otwartością. Bardzo bliska jest y, mojemu życiu i mojej idei filozofia Simone Weil. Jest to kobieta, która mnie nie, zawsze fascynowała. Po książce Szaleństwo miłości po prostu uwierzyłem jeszcze Bardzo bardziej w tę myśl właśnie Simone. To jest taka osobowość niepokojąca właśnie, nie do końca pozwalająca zasnąć w spokoju. Wiersz pod tytułem Portret, który przed laty dedykowałem naszej wspólnej znajomej przyjaciółce Ewie Lipskiej. Simone Weil siedzi przy biurku w nieogrzanym pokoju. Milczy. Tyle myśli rozsiadło się wokół. Drżące palce nie napiszą słowa. I Pan Bóg nie ma pretensji. Rozumie aż nadto. Spoglądając z nieba, dotyka włosów niepokornej córki. Miłość nie zna granic. Wiele cierpi.
Eligiuszu, więc jeśli Bóg jest czymś zupełnie innym niż przyjęliśmy w naszej wierze, czymś absolutnie niewyobrażalnym dla naszego rozumu, czy nie powinniśmy i w tym względzie dokonać kolejnej rewolucji kopernikańskiej i przestać opierać się na objawieniach, a zacząć opierać się na nauce i przyjmować tylko zapewne tylko to, co można uznać za pewne?
No gdybym ci teraz potwierdził, no to za chwilę zapłonie stos. No i co? I chciałabyś, żebym spłonął.
Przyznasz, że wizja piekła jako ciał smażonych w smole trąciła już w średniowieczu myszką. Skoro wiadomo było już wtedy, że dusze po śmierci człowieka nie mają ciał, więc co niby miałyby smażyć te diabły? Dziś odchodzi się w ogóle od wizji piekła jako niezgodnego z ideą właśnie Bożego Miłosierdzia. Co o tym sądzisz?
Ja bym inaczej definiował piekło, nie jako tam smołę, nie jako jakiś ogień, nie jakieś tam powiedzmy palenie się w tym wszystkim, bo, bo oczywiście to są pewne obrazy, które pomagają człowiekowi zobaczyć ogrom tragedii, która może się wydarzyć, jeżeli nie zazna szczęścia, jeżeli nie pozna tego szczęścia, jeżeli rzeczywiście to szczęście nie będzie jego udziałem. To jest takie duchowe piekło, które go będzie rozdzierać, będzie niepokoić, właśnie będzie go spalać, będzie go cały czas podsycać ten ogień w nim.
Czyli niepokój jest tym takim piekłem.
Taki niepokój bardziej, bo, no, no bo trudno, żebyśmy, no plastycznie to ładnie to wygląda, prawda, jak jest zapalony ogień i kilku diabłów nad nami w kociołku.
Stała niepewność, lęk.
Kiedy umiera poeta? Kiedy umiera poeta, nie idźcie w żałobnym orszaku posępni, bo niebo ramiona otwiera. Kiedy umiera poeta, uderzcie w bębny. Niech się obudzi nadzieja zaklęta w modłach o szczęściu. Kiedy umiera poeta, dopiero tak naprawdę budzi się życie w wierszach.
W obliczu kosmosu jesteśmy pyłkiem, niewiele znaczącym, a nasze malutkie, krótkie życia z tamtej perspektywy wydają się śmieszne, gdy tak uganiamy się za karierą, pieniędzmi, sławą. Czy dlatego chwalisz za Szymborską urok drobiazgów i zwyczajności, traktując ich ulotność wręcz jako sakrum?
Kiedy poznałem kiedyś panią Wisławę Szymborską, właśnie jeszcze kiedy, gdy byłem studentem, zachwyciła mnie w niej właśnie jedna sprawa, a mianowicie zdziwienie. Ona umiała się pięknie dziwić.
Zachwyt dziecka.
Tak, i to jest w jej poezji. To jest w jej właśnie tych tekstach poetyckich, przecież nie pozostawiła tomów nie wiadomo ile. A to, co zostawiła, jest wystarczająco dużo, ażeby również prowokować nas do myślenia. Nie wiem, ile godzin wypłakać trzeba w codziennej wędrówce. Nie wiem, na jaką odległość rozciągnąć ramiona, aby krzyż wystarczył. Nie wiem, czy prawdą jest, że w kamieniu najwięcej cierpienia. Nie wiem, dlaczego miłość i śmierć takie nierozłączne. Nie wiem, kiedy zgaśnie słońce, a zapłonie ziemia. Nie wiem. Ja, Tomasz niewierny, dziwię się, choć czuję twoją wyciągniętą dłoń do ślepca.
Co dała ci teologia, Eligiuszu? Czego dowiedziałeś się, studiując teologię, czego byś się nie dowiedział o świecie bez tych studiów?
Co mi dała teologia? Magisterium. Pisałem pracę magisterską z Norwida, wprawdzie na, te, na seminarium z teologii dogmatycznej, ale y, koncepcja wiary w pismach Norwida.
Jaki temat?
Bardziej koncentrowałem się na prozie poetyckiej norwidowskiej, na listach i tak dalej. Ale mówiąc, co mi dała teologia, na pewno szerszy też ogląd na, czy umocniła moją wiarę, muszę powiedzieć. Wyznania Jacques'a Brela do żony. <clears throat> Tak dawno nie byliśmy razem w Paryżu. Choć myśl wciąż ciągle ta sama, by mówić do ciebie bez końca. Najdroższa moja, kochana, idąc po Champs-Élysées, nie bać się myślenia dzisiaj, bo mam wrażenie, że niektórzy boją się myśleć, ponieważ myślenie rzeczywiście stawia przed nami wtedy bardzo wielkie wymagania.
Piękno wykuwa się w znoju.
Jak stal w P R L-u. <laughs> Mój Boże, tyle łask, a wdzięczność żadna. Tyle słońca, lecz ciągle w ciemności. I jeszcze te gwoździe, które noszę w kieszeni, by cię przybić do krzyża. Dziękuję.
Dlaczego piszesz wiersze, Eligiuszu?
Bo ja jestem poetą.
Dlaczego jesteś poetą?
Bo się takim urodziłem. Ja naprawdę zawsze...
Co w tobie jest takiego, że musisz pisać wiersze?
Co jest we mnie, że ja muszę pisać wiersze? Nie wiem. Nie wiem, to jest, to jest też...
Skąd się to bierze?
No gdzieś tam ze środka, z siły jakiejś, tak ja sobie... No wiersz jest moją, mo, moim takim uzupełnieniem mnie samego. Tak mnie się wydaje.
Od zawsze pisałeś? Od kiedy?
Ja piszę od dziecka, no tak jak powiedziałem, ja się urodziłem poetą. Ale mówię do kamery, kocham Halinę Poświatowską.
Ja też.
Naprawdę, to jest dla mnie poetka autentyczna. No, pis, może nie wszystko jest genialne i piękne, ale czy to musi być od razu? Jest szczere, jest ten dramat tak piękny, że przecież tylko osoba, która umie kochać, może napisać, odkąd ciebie poznałam, noszę szminkę w kieszeni, prawda?
Co z tym niebem, Eligiuszu, bo jak już piekła nie ma, tam ciepło było, gołe baby były, a co z tym niebem w końcu?
Wojtek, znajdziemy, znajdziemy.
Co tu narysować?
Nie no, to jako malarz masz wyobraźnię i to jest ważne.
A to piekło to się łatwiej jakoś tak rysowało.
No co z tym niebem jest?
Ale ja, ale ja myślę, że nagość też będzie piękna w niebie, nie tylko w piekle.
Gdzie?
To mnie pocieszyłeś.
Bo to byłoby tak banalnie, żebyśmy wiecznie z tym liściem chodzili.
No tak.
Bo przecież on musi kiedyś zwiędnąć, prawda?
I opaść. To jest...
Księgarnia Matras.
Cieszę się, że przyszłaś.
Dziewiąta.